sto dziewięćdziesiąt złotych, za tyle możecie zagrać, a jeśli kupon nie wejdzie, eWinner odda wam kasę w formie bonusu. Więcej o tym powiem za chwilę. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, ponieważ każdy like i każda subskrypcja ma dla nas ogromne znaczenie, gdyż pozwala nam się rozwijać. Konto na eWinner. Jeśli jeszcze go nie macie, koniecznie musicie założyć, ponieważ tylko i wyłącznie na eWinner będą pojawiać się te same propozycje, które my wam tutaj podajemy, także jeśli chcecie grać z nami, konto na eWinner jest wam niezbędne. We wczorajszym typie zabrakło nam niewiele. Cloud nine było już blisko zrobienia swojej mapy, jednak pod sam koniec totalnie zawalili sprawę. Dziś spróbujemy się odbić. Gramy w eWinner, polskim legalnym bukmacherze, który zwraca kasę za pierwszy zakład, jeśli tylko założycie konto z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i oprócz tego wpiszecie kod promocyjny sto dziewięćdziesiąt V I P, tak jak na załączonym obrazku. Dodatkowo macie podwojenie drugiego i trzeciego depozytu do pięciuset złotych, więc trzy fajne bonusy na start. Obrót bonusami sześciokrotnie, kurs dwa pięćdziesiąt i mogą to być kupony A K O. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs. Do wygrania codziennie dwadzieścia pięć złotych w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładną ilość rund w meczu pomiędzy Made in Brazil a Furią. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do dwudziestej drugiej, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. W ostatnim meczu było osiemdziesiąt osiem rund, ale niestety nikt nie wskazał dokładnie tej liczby. Michu od samego początku turnieju prezentuje wyborną formę strzelecką, rating na poziomie jeden dziewiętnaście mówi sam za siebie. Bad News Bears to rywal, z którym ekipa Polaka powinna sobie poradzić, biorąc pod uwagę, że jest to mecz must to win dla nich. Linijka trzydziestu ośmiu fragów nie powinna być dla niego problemem, tym bardziej, że w ostatnim czasie wygląda wybitnie, jeśli chodzi o formę strzelecką. Drugi becik to wygrana dwa do zera Liquid w meczu o wszystko z E A. Liquid przespało dwa mecze z Furią i Envy, gdzie dostali srogie lanie. Dziś najłatwiejszy rywal z całej stawki i mecz, który po prostu muszą wygrać. Nie przystoi drużynie klasyfikowanej na piątym miejscu w rankingu oddawać nawet mapki dla brazylijskiego miksu. Na Liquid spadła taka fala krytyki, że jeśli ten mecz nie skończy się wynikiem dwa do zera, to będzie totalny wstyd. Nasza propozycja dostępna jest w eWinner. Jak ją znaleźć? Wyszukajcie z lewej strony zakładkę E S L jeden Road to Rio, następnie wybierzcie opcję N A. Tam właśnie znajdziecie nasze dzisiejsze typy. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Dziś liczymy na przełamanie, na zielony kupon. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia jutro.